Dzień dobry, nazywam się Joanna Przemieniecka, jestem pracownikiem Narodowej Agencji Programu Erasmus+ i Europejskiego Korpusu Solidarności w sektorze edukacji szkolnej. Przedstawię dzisiaj Państwu prezentację dotyczącą długoterminowych mobilności uczniów. Jest to nowy rodzaj działania w akcji pierwszej, na który Komisja Europejska kładzie duży nacisk w perspektywie finansowej 2021-2027. Dotychczas długoterminowe wyjazdy uczniów były dostępne tylko w akcji drugiej. Na początku zaprezentuję Państwu ogólny zarys, wytyczne, w dalszej części omówię kwestie finansowe, a następnie zadania i obowiązki osób zaangażowanych w organizację tego typu działania. Jeśli chodzi o mobilność uczniów, to wyróżniamy trzy rodzaje działań mobilnościowych. Po pierwsze, mobilność grupowa uczniów, która obejmuje okres od 2 do 30 dni. Krótkoterminowa mobilność edukacyjna od 10 do 29 dni oraz długoterminowa mobilność edukacyjna uczniów, której to właśnie poświęcona jest nasza dzisiejsza prezentacja. Jeśli chodzi o długoterminową mobilność uczniów, to obejmuje okres od 30 do 365 dni, podczas gdy w poprzedniej perspektywie finansowej minimalna liczba dni wynosiła 60. Co jest istotne, to to, że działania mobilnościowe muszą odbywać się za granicą kraju programu. Cele. W jakim celu uczniowie wyjeżdżają na długoterminowe mobilności? Po pierwsze, wyjeżdżają w celu nauki. Biorą udział w zajęciach w szkole przyjmującej, realizują tam program nauczania, a ponadto doskonalą umiejętności językowe, społeczne czy międzykulturowe. Rekomendowane jest, aby włączyć uczniów w planowanie tych działań od samego początku. Dzięki temu, że będą współtworzyli projekt, ich motywacja do pracy będzie rosła.
Omówimy teraz ogólne wytyczne, które dotyczą wyjazdu ucznia. Pierwszą kwestią jest minimalny wiek ucznia chcącego wziąć udział w mobilności. Obecnie jest to 14 lat, jednakże jako Narodowa Agencja rekomendujemy zawsze kwestię tą Państwu, aby skonsultować z Kuratorium Oświaty, tak aby było w zgodzie z obowiązującymi przepisami w Państwa województwie. Druga kwestia. Uczniowie uczęszczają na zajęcia w szkole przyjmującej, a zakwaterowanie otrzymują od rodziny goszczącej, która zostaje wybrana właśnie przez szkołę przyjmującą. Trzeci punkt jest bardzo ważny. Przed wyjazdem szkoła wysyłająca, szkoła przyjmująca oraz uczeń wspólnie przygotowują porozumienie o programie zajęć. Jest to bardzo ważny dokument, który precyzuje, na jakie zajęcia uczeń będzie uczęszczał, jaki program realizował podczas pobytu za granicą i jakie będą spodziewane rezultaty. Dokument ten powstaje w celu uznania okresu nauki za granicą przez szkołę wysyłającą oraz uniknięcia powtarzania tego samego materiału przez ucznia, czy też nadrabiania zaległości po powrocie do domu. Zalecane jest również wystąpienie o przyznanie uczniowi certyfikatu Europass. Kolejną ważną kwestią jest obowiązkowe szkolenie przed wyjazdem dla ucznia i nauczyciela organizowane przez Narodową Agencję Kraju Wysyłającego. Państwo jako szkoła jesteście zobowiązani poinformować Narodową Agencję o potrzebie odbycia takiego szkolenia z odpowiednim kilkumiesięcznym wyprzedzeniem. Co jeszcze jest ważne, to to, że uczniowie wyjeżdżający muszą być objęci programem edukacyjnym realizowanym przez szkołę wysyłającą. Kolejny slajd prezentuje nam, co uległo zmianie w porównaniu do poprzedniej perspektywy finansowej, w ramach której mobilności te były dostępne w akcji drugiej. Komisja Europejska postawiła sobie za jeden z celów obecnie promowanie właśnie długoterminowych wyjazdów uczniów. Dlatego zmiany te są bardzo korzystne, jeśli chodzi o stawki oraz różnego rodzaju wsparcie, jakie jest przewidziane na każdy wyjazd.
Po pierwsze, wsparcie organizacyjne. Jest to obecnie najwyższa stawka, która wynosi 500 euro na uczestnika. Po drugie, wsparcie indywidualne. Ośmiokrotnie wyższe w porównaniu do byłej akcji drugiej. Dodatkowo nowy program oferuje wsparcie dla osób z mniejszymi szansami. Kolejna kwestia to wyższe stawki za Green Travel. Przez taką podróż rozumiemy podróż, która wykorzystuje niskoemisyjne środki transportu, na przykład pociąg. Wsparcie językowe, na które zostały przeznaczone dodatkowe fundusze. Oraz ostatni punkt to zwrot kosztów podróży dla ucznia i nauczyciela do i z miejsca szkolenia organizowanego przez Narodową Agencję kraju wysyłającego. Przejdziemy teraz do omówienia kwestii finansowych. Zaczniemy od wsparcia indywidualnego. Państwa, jako zainteresowanych mobilnościami długoterminowymi uczniów, interesuje trzecia i czwarta kolumna, ze względu na fakt, że mobilności te są przeznaczone dla uczniów i zaczynają się od 30 dni. Jak możemy zauważyć, każda grupa krajów ma inną przewidzianą stawkę. W nowym programie stawki są wysokie i tak na przykład weźmy pod uwagę drugą grupę krajów, gdzie bardzo popularna na wyjazdy jest Francja, Hiszpania, Portugalia czy też Niemcy. Wsparcie wynosi do 14 dni 56 euro, a od 15 dnia 39 euro. Podczas gdy, proszę Państwa, w poprzednim programie było to niecałe 5 euro. Proszę zwrócić uwagę, że od 15 dnia stawka wynosi 70% stawki bazowej. Warto jeszcze dokładnie omówić z partnerem goszczącym kwestie organizacyjne i finansowe, to jest kto za co płaci, a co oferuje rodzina goszcząca, a o co uczestnicy powinni zadbać sami. Dobrą praktyką jest oczywiście wyposażenie uczniów w kieszonkowe, po to by czuli się bezpieczniej i bardziej komfortowo, by mogli sami zadbać o osobiste potrzeby.
Wsparcie organizacyjne, jak już wcześniej wspominałam, obecnie jest najwyższe i wynosi 500 euro na uczestnika. Ta stawka jest przewidziana na wszelkie koszty związane z organizacją wyjazdu ucznia, czyli przygotowanie, m.in. pedagogiczne, kulturowe, mentoring, monitorowanie i wsparcie uczestników podczas działań w zakresie mobilności, narzędzia, sprzęt, który pomoże w upowszechnieniu rezultatów projektu. Wsparcie organizacyjne obejmuje koszty poniesione zarówno przez szkołę wysyłającą, jak i przyjmującą. Podział otrzymanego dofinansowania zostanie uzgodniony pomiędzy dwiema organizacjami. Kolejny slajd to jest budżet, jaki jest przeznaczony na podróż. Jak możecie Państwo zauważyć, na wspomniane już wcześniej przeze mnie Green Travel, czyli zieloną podróż, jest przeznaczona większa kwota. Dlatego też warto pomyśleć o takiej zielonej podróży, zwłaszcza jeśli Państwa szkoła znajduje się na przykład przy granicy ze szkołą goszczącą i nie macie Państwo wielu kilometrów do przebycia. Proszę spojrzeć na przykład na przedział od 500 km do 1999. Stawka standardowa to jest 275 euro, a jeśli wybierzemy opcję zielonej podróży, wtedy mamy 320 euro. W ramach organizacji długoterminowej mobilności uczniów przewidziane zostały także dodatkowo fundusze, między innymi na wizyty przygotowawcze w celu poznania np. szkoły przyjmującej oraz rodziny goszczącej. Przewidziana stawka to jest 575 euro, w którą wliczamy koszty podróży i utrzymania związane z uczestnictwem w wizycie przygotowawczej. Możemy przeznaczyć również środki na wsparcie dla uczestników z mniejszymi szansami 100 euro na uczestnika. Wsparcie językowe 150 euro na uczestnika właśnie długoterminowej mobilności. I są to koszty zapewnienia materiałów do nauki języków obcych i szkoleń dla uczniów, którzy muszą poprawić znajomość języka, którego będą używać do nauki w trakcie działania.
Tak wygląda strona finansowa. Jako ostatnią część prezentacji przybliżę Państwu zadania i obowiązki poszczególnych osób zaangażowanych w organizację działania. Aby długoterminowa mobilność uczniów mogła zakończyć się sukcesem, potrzebna jest dobra współpraca obydwu stron, to jest instytucji wysyłającej i instytucji przyjmującej oraz wszystkich osób zaangażowanych w taką mobilność. To jest ze strony instytucji wysyłającej nauczyciel do kontaktu, rodzice i uczeń, podobnie ze strony instytucji przyjmującej, gdzie rolę rodziców spełnia dodatkowo rodzina goszcząca ucznia. Omówimy teraz zadania, z jakimi muszą się zmierzyć szkoła wysyłająca i przyjmująca. Większość z nich jest wspólna dla obu współpracujących ze sobą instytucji. Zarówno, jak Państwo tutaj widzicie, zarówno szkoła wysyłająca, jak i przyjmująca wspólnie z uczniem przygotowują i podpisują dokumenty, takie jak porozumienie o programie zajęć, o którym już wcześniej mówiłam, czy plan działania w sytuacjach kryzysowych. To jest drugi ważny dokument, który należy przygotować. Co to jest takiego, proszę Państwa, sytuacja kryzysowa? Jest to sytuacja skrajna, która może doprowadzić do poważnego zakłócenia mobilności oraz która wymaga podjęcia szybkiego działania. Taka sytuacja może mieć różne podłoże. Mogą to być na przykład problemy medyczne, jak poważna choroba czy też wypadek. Mogą to być problemy psychologiczne, na przykład depresja, przemoc psychiczna czy też fizyczna wobec ucznia. Może to być złamanie zasad zachowania przez ucznia, na przykład kradzież, agresywne zachowanie, spożywanie alkoholu lub też zupełnie inne, jak konflikt z rodziną goszczącą czy też mentorem. Dokument ten stanowi gwarancję, że wszystkie osoby zaangażowane w organizację mobilności, mam tu na myśli ucznia, nauczycieli, rodzinę goszczącą, rodziców, prezentują wspólny punkt widzenia, jak postępować w konkretnej sytuacji kryzysowej, tak aby ją rozstrzygnąć i nie dopuścić do jej nasilenia.
Ponadto szkoła wysyłająca i szkoła przyjmująca ustalają zasady, jakie będą panowały podczas pobytu ucznia w szkole, co na pewno będzie dla ucznia bardzo pomocne, ułatwi mu czas nauki w nowej szkole, podpowie mu, jak zachować się na wypadek wystąpienia sytuacji dla niego nieznanej, nietypowej. Obie instytucje powołują nauczyciela do kontaktu oraz mentora. Zapewnią zaplecze merytoryczne i logistyczne dla nauczyciela, mentora, aby mieli możliwość wspierania ucznia podczas całej mobilności. Nie można tutaj zapomnieć o wykupieniu ubezpieczenia, biletów na podróż, przekazaniu uczniowi lub jego rodzicom, opiekunom kieszonkowego dla ucznia. Dodatkowo do zadań szkoły wysyłającej należy wybór uczniów. Wybór ten powinien odbyć się na zasadach jawności, transparentności i zasadzie niewykluczania. Następnie rodzice, opiekunowie powinni zostać o tym poinformowani. Natomiast do zadań szkoły przyjmującej musimy dodać jeszcze wybór rodziny goszczącej, która staje się dla ucznia drugą rodziną. Dlatego też zaleca się odwiedzenie rodzin przed dokonaniem wyboru, tak aby sprawdzić, czy oferują warunki odpowiednie do goszczenia ucznia. Powinna również istnieć lista rezerwowa rodzin goszczących, możliwa do wykorzystania w przypadku problemów dotyczących rodzin, u których przebywają uczniowie. Pod koniec pobytu za granicą szkoła przyjmująca oceni postępy ucznia na podstawie ustaleń zawartych w porozumieniu o programie zajęć. I na koniec nie możemy jeszcze zapomnieć o tym, że szkoła przyjmująca zapewni uczniowi możliwość nauki języka obcego. Podobnie sytuacja wygląda, jeśli chodzi o nauczyciela kontaktowego i mentora w obu instytucjach. Będą oni pełnić funkcję, kolokwialnie mówiąc, łącznika pomiędzy szkołą wysyłającą, szkołą przyjmującą, narodowymi agencjami, uczniem i jego rodzicami, opiekunami oraz rodziną goszczącą, łącznie z przekazywaniem informacji i dokumentów. Wezmą udział w szkoleniu organizowanym przez Narodową Agencję, szkoła przyjmująca, jeśli dotyczy. Wspierają ucznia podczas jego pobytu za granicą.
i pozostają w stałym kontakcie przez cały okres mobilności. Mentor, nauczyciel do kontaktu. Dodatkowo, jak Państwo widzą na tym slajdzie, nauczyciel kontaktowy oczywiście przygotowuje ucznia do wyjazdu, a następnie wesprze go w procesie reintegracji po powrocie do kraju i szkoły. Jeśli zaś chodzi o mentora bądź nauczyciela do kontaktu w szkole przyjmującej, to we współpracy z innymi nauczycielami nawiąże kontakt z rodziną goszczącą przed przyjazdem ucznia, zorganizuje dojazd z i do miejsca przybycia, lotnisko, dworzec i tym podobnie. Pomoże uczniowi przystosować się do nowego systemu szkolnego. Jeśli będzie to konieczne, to podejmie decyzję o przerwaniu pobytu ucznia za granicą i powrocie do domu. A ponadto przeprowadzi ewaluację podsumowującą pobyt ucznia za granicą oraz wesprze szkołę wysyłającą w podobnej ewaluacji. Kolejny slajd prezentuje obowiązki rodziców i rodziny goszczącej. Jeśli chodzi o rodziców bądź też opiekunów ucznia, to na etapie składania wniosku dostarczą wszelkich niezbędnych informacji, które mogą być przydatne w czasie długoterminowego pobytu za granicą. Mam tutaj na myśli informacje o stanie zdrowia, przyjmowanych lekach, kwestiach psychologicznych oraz podpiszą zgodę na wyjazd ucznia wraz z przyjęciem stosownych obowiązków. Ponadto zapoznają się z potencjalnym ryzykiem i procedurami postępowania w nagłych wypadkach, zapoznają się z przepisami dotyczącymi osób nieletnich w kraju goszczącym oraz przekażą nauczycielowi kontaktowemu w szkole wysyłającej informacje o wszelkich problemach związanych z uczniem, oczywiście jeśli dotyczy. Jeśli zaś chodzi o rodzinę goszczącą, to podpisze kartę rodziny goszczącej, zapewni uczniowi odpowiednie zakwaterowanie i wyżywienie, wskaże uczniowi odpowiednie środki transportu w celu dotarcia do i z szkoły, będzie pełnić nadzór rodzicielski nad uczniem, ułatwi uczniowi adaptację w nowym środowisku oraz zminimalizuje wpływ ewentualnych różnic kulturowych. W przypadku pojawienia się problemów nawiąże kontakt z mentorem lub też szkołą przyjmującą.
I na koniec, proszę Państwa, najważniejsza persona, jeśli chodzi o długoterminowe mobilności, to jest nasz uczeń. Część zadań, obowiązków powtarza się, gdyż były wymieniane podczas omawiania poprzednich slajdów. Na etapie składania wniosku dostarczę wszelkich niezbędnych informacji, jakie mogą być istotne w przypadku długiego pobytu za granicą. Formularz wniosku ucznia, formularz o stanie zdrowia. Przygotuje się do pobytu za granicą, między innymi weźmie udział w przygotowaniu językowym czy kulturowym. Przygotuje i podpisze wspólnie ze szkołą wysyłającą i przyjmującą porozumienie o programie. Zapozna się z potencjalnym ryzykiem i procedurami postępowania w nagłych wypadkach. Zapozna się z przepisami dotyczącymi osób nieletnich w kraju goszczącym oraz będzie ich przestrzegać. Będzie zachowywał się odpowiedzialnie, respektował różnice kulturowe i religijne, a na koniec uczestniczy w ewaluacji i przygotowaniu raportu końcowego. Tak wyglądają obowiązki i zadania pokrótce wszystkich osób zaangażowanych w realizację długoterminowego wyjazdu ucznia. Podczas mojej prezentacji pojawiło się wiele nazw dokumentów, które należy przygotować przed wyjazdem, ale nie obawiajcie się Państwo, wszystkie wzory dokumentów, a także lista szczegółowych zadań, obowiązków każdej ze stron znajdują się obecnie w przewodniku dotyczącym długoterminowych wyjazdów uczniów, który został stworzony na potrzeby dotychczasowych mobilności realizowanych właśnie w ramach akcji drugiej sektora edukacja szkolna. Natomiast proszę zwrócić uwagę na kolejny punkt. Komisja Europejska poinformowała o planach udostępnienia nowego, zaktualizowanego przewodnika, nad którym obecnie trwają prace. Być może przewodnik nowy ukaże się jeszcze w bieżącym roku kalendarzowym. Na koniec przygotowałam taki ostatni slajd dla Państwa jako podsumowanie i zachęcenie Państwa do organizacji długoterminowych mobilności uczniów. Dlaczego w ramach projektu warto zorganizować tego typu działanie?
Po pierwsze, na poziomie instytucjonalnym szkoły mogą przenieść wpływ realizowanych wyjazdów uczniów, na przykład nowe metody i sposoby nauki, na poziom instytucji, czyli po prostu zaimplementować te nowe rozwiązania w pracę szkoły, a następnie wykorzystać jako narzędzie umiędzynarodowienia szkoły. Możecie się Państwo pochwalić efektami innym szkołom czy też instytucjom z regionu, a także zachęcić ich. Działanie to może spowodować również, że współpraca między szkołami zacieśni się i będziecie Państwo realizować wspólnie kolejne projekty. Po drugie, jeśli chodzi o rozwój uczniów, to uczniowie poznają inną kulturę, inne obyczaje, zwyczaje, historię kraju, a także mogą podszkolić sobie umiejętności językowe, nawet z native speakerami. Nawiązują nowe przyjaźnie, które to na pewno zaprocentują w przyszłości. Po trzecie, jest wartościowym doświadczeniem pedagogicznym dla nauczycieli zaangażowanych w organizację i realizację działań. Mam tutaj na myśli rozwój osobisty nauczycieli, rozwój kompetencji zawodowych, nawiązanie relacji międzynarodowych. Na pewno Państwo muszą włożyć ogrom pracy przed wyjazdem, ale jak Państwo zobaczą to zadowolonego i uśmiechniętego ucznia po powrocie, to będzie to na pewno dla Państwa wielka euforia i satysfakcja. Tym optymistycznym akcentem zakończę dzisiejszą prezentację. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć ideę i ogólny zarys organizacji działania, jakim jest długoterminowa mobilność uczniów. Zachęcamy do podejmowania się nowego wyzwania. W razie pytań pozostaję do kontaktu. Joanna Przemieniecka, jprzemieniecka@frse.org.pl. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.